Siema, z tej strony xFreddy, zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek i oglądajcie film do końca, ponieważ chodziliśmy sobie na te parki i pod tym odcinkiem mogę wam zorganizować konkurs na rangę Friend oraz klucze na następną edycję XDMC. Już możecie sobie wbijać na Discorda, bo dodatkowe informacje niebawem, a was zapraszam do oglądania i zobaczymy, ile mu się uda w ogóle wbić z rankingu przez najbliższe chodzenie na te parki. Dobra, gość sobie zjadł tutaj refa, dobra, odknokowujemy go. Zobacz, rzucił we mnie. No nie, nie udało się go zabić. Dobra, zjedzmy sobie. On będzie chciał uciekać przede mną najprawdopodobniej, ale noob z niego. Ogólnie jak traficie gościa, co spamuje wędką jak pies, to jest taka taktyka po prostu, żeby się wkopać w ziemię i ta wędka będzie useless dla niego. On wody w sumie nie ma, to za chwilę będzie musiał koksa jeść. No i teraz wędką spami. Nie zdara. Prawie mnie zabił, ale to nieważne. No i dobra, upnął i widzimy się, jak się tepnę z kolejną osobą na tę parkę. Dobra, już sobie na tę parkę leci. Łez prawie się spotkałem z tym samym. Jakbym nie zauważył, to bym za niego rankingu nie dostał. No kolejny co wędką spamuje. O kurde, on dobry jest, ale mnie pojechał teraz. Dobra, mi się wydaje, że tutaj będziemy musieli wejść pod ziemię. A on dobry jest, ty. <laughs> Ale mnie strefuje jak psa. Dobra, muszę podorać. Dobra, tam myślę, że ta miejscowa będzie git. Jak się w nią wkleimy po prostu. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Dobra, i teraz manuszki przez chwilę, więc to zawsze trzeba wykorzystać, jak się wskakuje. Dobra, już myślałem, że on będzie chciał uciekać, dlatego sobie kupiłem jump boosta. Dobra, teraz mam dodatkowy plan, żeby się z nim wejść im niżej, tym lepiej po prostu, żeby nie mógł nam zwiać w taki prosty sposób. O kurde, wlazł mi tutaj. Dobra, musimy tutaj się wkopać głębiej. I po prostu za chwilę... O, kaskę jeszcze wydropiłem, więc elegancko. Dobra, zjadłem sobie koksa. I teraz podoramy mu... Albo nie, jeszcze nie zmienimy secika. Pobijamy go trochę, żeby secik mu popadał. Dobra, zmienia sobie seta i w tym czasie możemy podorać. I my oszczędzamy seta nowego, którego za chwilę założymy. Oraz po prostu sekundy, które są bardzo cenne, bo on zjadł koksika. Dobra, teraz pójdziemy w górę. Teraz sobie zejdziemy w dół.
Tego seta sobie walę. Założymy nowego. Zjemy SRF-a. Jemu już najprawdopodobniej koks padł. No jak widać, już mu padło i musi kombinować cokolwiek. Bo najprawdopodobniej my go zabijemy. Bo teraz już wędka mu nic nie daje, bo jesteśmy face to face, rzecz jasno, tak? Tylko ja mam mniej refów od niego, najgorzej, bo teraz ja sobie zjadłem ostatniego. A on jeszcze ma, jak widać, na załączonym obrazku. Dobra, muszę sobie podorać. Dobra, zjadłem sobie koksa. On też zjadł. Dobra, i teraz będzie akcja ucieczka, bo to będzie teraz decydowało... Oj, wszedłem blok. Bo to teraz te akcje będą decydowały, kto wygra ten pojedynek. Bo rzecz jasna, ja i on już nie mamy refów ani koksów. On nie ma jump boosta, to w sumie mam plan, jak można go dojechać w dosyć prosty sposób. Chyba że sobie już kupił. Chyba że już nie popełniam tego błędu. Dobra, odświeżyłem sobie efekty. Dobra, jeszcze chwilkę mu dajmy. Kurde, nie wiem teraz gdzie jest ten frajer. O nie! Dobra, jak widzicie, on chce mi uciekać. Ucieka mi, jak widzicie. Bo wie... O kurde, co ja zrobiłem. On po prostu wie, że ma dojazd, tak? No nie, na jednym sercu mnie zabił. Kurde. Jeszcze mnie napisał. Jakbym się nie zagubił w tej ostatniej walce, to byśmy go mieli, szanowni państwo, ale co no. Każdy popełnia błędy. Padł, no to cóż, kurde, zdarza się najlepszym. Ale miałem go na widelcu, tak mi się wydaje. Jeden hit więcej by po prostu leżał, albo jakbym zaczął gardować dosyć wcześniej. A ten, to zobaczcie tego, jaki noob. Kurde, on mnie zabije. Kurde, prawie go zabiliśmy. Będę go próbował dobijać, bo on już nie ma pereł, nic. Dobra, zdech. I widzimy się, jak będę miał kolejną osobę na tę parce. Dobra, już jesteśmy na spawnie. No, ludzie chcieli na mnie kampić i coś im nie wyszło. No nie, z tym X-Bolt, no już się z nim tepnęliśmy wcześniej, więc trzeba mu podorać. Widzimy się, jak tepnę się z kolejną osobą. Bo nie chcemy też bez sensu ryzykować stratą rankingu, a chcemy tylko zyskiwać, rzecz jasna. Dobra, lecimy sobie już na kolejną teparkę i zobaczymy, kto nas tutaj czeka, HVJ. I on chyba też chce dostać lanie, jak koledzy przed chwilą. Chyba wystrzelił wędkę przed chwilą. O, jak trafiliśmy na gracza, który gra wędką ciągle i coś mu nie wychodzi niestety. O kurde, zastrefował mnie. A po prostu ja się zagubiłem. Jak ten gościu nic nie ogarnia, ten HVJ.
Dobra, o kurde. Pogardowaliśmy trochę i zabiliśmy go na pół serca, nawet blisko nie było. I widzimy się, jak będę z kolejną osobą na tej parce. Dobra, sobie już lecimy na tę parkę. I nie chciałbym też się tepnąć jakby z osobą, którą już się biłem. PvP Grzana. Jest to jakby nowa osoba. O kurde. Prawie mnie zabił. Jest to jakby nowa osoba, z którą się jeszcze nie biłem. Jesteśmy na terenie spawna, dlatego nie możemy kłaść bloku. Ej, co on zjadł? Myślałem, że będzie próbował mnie dobijać. Ale denerwuje mnie ten wędkarz. Dobra, to też sobie wezmę wędkę. Ty, on uciekać chyba chce. Kurde, z tej wędki nie umiem zbytnio grać. Dobra. Jak on perłą uciekł. To musiał mieć loa najwyraźniej, 7,5 serca. O kurde, dobra, zjem sobie, bo nie chcę ryzykować, że poliżę. Kurde, już myślałem, że się będę panczował za nim. 5 serc. I polizał. Dobra, zdech. Jeszcze 10 kasy, znaczy 10 groszy wydropiliśmy. A wam, szanowni państwo, jak taki odcinek wam się podobał, to wiecie, co robić i wbijajcie na xdmc.pl. Siema.